Bartek.
Jeg hedder Bartek,
Przyjechałem z Norwegii
og jeg er kommet fra Norge.
i chcę wam powiedzieć, co przeżyłem w przeszłości.
Og jeg vil gerne fortælle jer, hvad jeg har tidligere oplevet.
Pewne wydarzenie miało ogromny wpływ na moje życie.
Der er en oplevelse, der har haft enorm indflydelse på mit liv.
Jak miałem 6 lat, razem z rodzicami i z moim rodzeństwem pojechaliśmy nad morze.
Da jeg var lille barn, da jeg var 6 år, så rejste jeg med mine forældre og mine søskende til havet. Til havet.
Pamiętam, jak nadchodziliśmy, to może nie to, że pamiętam, ale może tak, byłem pod wrażeniem szumu i ogromu morza.
Jeg var så begejstret over den her storhed, vandet havde, og den der larm, som vandet giver.
Nie byłem przekonany, żeby zbliżyć się do brzegu, do wody,
Og jeg var ikke sådan helt sikker på, at jeg kan nærme mig kanten til vandet.
bo myślałem, że mnie wciągnie.
Jeg troede, den ville opsuge mig.
Pierwszy raz w życiu widziałem taką ilość wody.
Det første gang i mit liv, jeg så så meget vand.
Nikt mnie o tym nie uprzedzał.
Og der er ikke nogen, der har forklaret mig, at der bliver så meget vand.
Moi bracia i siostry wołali mnie, żebym do nich przyszedł i był częścią ich zabawy.
Mine brødre og søstre kaldte på mig og sagde, kom og lege med os.
A ja zdecydowałem, że nie będę się zbliżał.
Men jeg har besluttet, at jeg kommer ikke nærmere den vand.
I wtedy mój ojciec wziął mnie na ręce i siłą zaprowadził mnie do wody.
Og min far tog mig på armene og med tvang mig ind i vandet.
Ja się z tym nie zgadzałem.
Og jeg ville ikke tage imod det.
On nie potrafił zrozumieć mojego sprzeciwu.
Min far kunne ikke forstå, at jeg sagde nej.
Wyrywałem włosy z jego klatki piersiowej, krzyczałem, płakałem.
Jeg rev hår fra hans brystkasse, jeg græd, og jeg virkelig skreg.
Kiedy wchodziliśmy dalej, a straciłem już z widoku moją mamę i moje rodzeństwo,
Vi var i vandet, og jeg mistede synet, hvor min mor og søskende var.
kiedy poszliśmy dalej, ja straciłem poczucie bezpieczeństwa.
Og da han tog mig helt ned i vandet, så mistede jeg alt min tryghed.
Byłem przekonany, że mój ojciec zostawi mnie tam.
Jeg var sikker på, at min far efterlader mig midt i vandet.
On złamał wtedy moją wolną wolę.
Og han knækkede min frihed, at jeg kan vælge selv.
On zrobił coś, na co ja się nie zgadzałem.
Han har gjort noget, som jeg sagde nej til.
Od tego dnia żyłem w strachu, w ograniczeniach i w kompleksach.
Fra den dag levede jeg i angst, komplekser og angst.
Na przykład koledzy w szkole mogli mnie uderzyć, albo mogli mnie atakować, albo obrażać i ja nie potrafiłem się obronić.
Kollegerne i klassen kunne slå mig og overmande mig og virkelig være grov, og jeg Havde ikke mulighed for at forsvare mig.
Myślałem, że taki jestem i taki już będę.
Jeg troede, at sådan var jeg, og jeg altid bliver sådan en ting.
Także możecie sobie wyobrazić, że wizja przyszłości dla mnie była po prostu wielką niewiadomą.
Så en vision for fremtiden, det var en stor ingenting for mig.
Kiedy oddałem swoje życie Panu Jezusowi, zacząłem wołać do Boga i modlić się i pytać Go,
Så da jeg gav mit hjerte til Jesus, så begyndte jeg at kalde på Jesus, på Gud, og så spurgte jeg ham:
dlaczego nie mam wolności, jak ją zdobyć i jak żyć w wolności.
Hvorfor er jeg ikke fri? Hvordan kan jeg få fat i frihed, og hvordan kan jeg leve i en frihed, som jeg ikke kender?
I w pewnym okresie czasu przychodziły do mnie obrazy, które się właśnie, które tworzyły całą tą sytuację.
Og der kom alle mulige billeder, hvordan det var i mit liv, sådan begrænset.
I zobaczyłem, jakie duże spustoszenie zrobiło na mnie to przeżycie, jaki wpływ miało to przeżycie z dzieciństwa.
Og den her fra barndom, det her billede, det her oplevelse ved vandet, den har haft indflydelse på mig hele livet, og var ødelagt det rigtig meget.
Myślę, że przyszło wtedy wówczas takie zgorzknienie,
Og takie inne słowo.
bitterness.
Bitterhed. Ja, der kom sådan bitterhed i mig.
I ja wiedziałem, że muszę przebaczyć mojemu ojcu, ja to zrobiłem.
Og jeg vidste, at jeg skulle tilgive min far, og det var jeg nødt til at gøre.
I krok po kroku Bóg wyzwalał mnie z moich ograniczeń, z mojego strachu i z tego braku poczucia bezpieczeństwa i też podejmowania decyzji, bo nie potrafiłem podjąć decyzji.
Og skridt for skridt var jeg nødt til at lære, hvordan jeg skulle tilgive, hvordan jeg skulle leve, hvad jeg skal beslutte, fordi jeg kunne slet ikke finde ud af noget som helst.
A kiedy potrzebowałem wyjść poza strefę komfortu,
Og da jeg skulle gå over den sfære af komfort,
Duch Święty poprowadził mnie do tego, powiedział mi, że pewnego dnia staniesz w centrum miasta na Placu Wolności, bo tam jest twoja wolność.
så sagde Helligånden, en dag så kommer du over på torvet i byen, i den her specielle plads, og der kommer du til at forkynde Guds mit ord med al frimodighed.
I powiesz o cudzie, który dla ciebie uczyniłem.
Og så vil du fortælle om mirakel, som jeg har gjort for dig, sagde Gud.
Bo to, że mogę dzisiaj mówić, to jest wyraz Bożej miłości. Ja mówię, że jestem cudem. To jest wyraz Bożej miłości, Bożej mocy i Bożego przebaczenia.
Det, at jeg overhovedet står her og kan se noget, det er faktisk mirakel, som skete, at Gud var i stand til at genoprette mig og givet mig kærlighed og sat mig i stand.
Alleluja!
Halleluja.
Halleluja.
Chwała Bogu! Jestem wolny.
Halleluja.
Så nu er jeg fri.
Amen.
Także dzisiaj stoję i mogę mówić do was.
Så i dag kan jeg stå og tale til dig frimodigt.
Halleluja. Chwała Bogu. Super.
W przeszłości nie potrafiłem powiedzieć jednego zdania Przed najmniejszą ilością osób, ilością ludzi.
Før tiden kunne jeg ikke se en enkelt sætning foran nogle andre mennesker.
Dlatego chcąc zakryć tą swoją jakąś taką niemożliwość wyrażenia się, na przykład nie chodziłem do szkoły, bo wiedziałem, że według dziennika odpowiadamy i któryś tam jestem na liście w kolejności, teraz będzie na mnie kolej, więc szedłem na wagary.
Og i skolen, ja, i skolen, der har jeg gået ud og snydt. Altså, jeg gik fra klassen og gemte mig, fordi jeg vidste, at om lidt, så skal jeg svare højt i klassen. Så generet var jeg.
Chwała Bogu. Dzisiaj jestem wolny i oddaję chwałę Bogu.
Og tak Gud, at jeg er fri i dag, og jeg giver kun Gud ære for det.
Bóg zamienił moją depresję, Bóg zamienił, bo wtedy, kiedy piłem i brałem narkotyki, to też pociągało mnie to do bardzo złych decyzji.
Gud, trochę krótsze zdania. Krótsze zdania, bo zapominam, jak
Okej.
Przed nawróceniem już
takie długie. <laughs>
Chcąc zakryć to, wracam do tego, co mówiłem wcześniej, że chcąc zakryć swoją taką nieśmiałość i kompleksy, piłem.
Ja. Ja, jeg ville dække alle de komplekser. Jeg ville dække min ufuldkommenhed altså. Så jeg begyndte at drikke alkohol.
<laughs> Går det godt, Johanna?
Ja. Og var der i depression.
Tak. Może chcę dodać, że mój ojciec nie był szaleńcem.
Men min far, han har ikke været tosset.
Miał dobre i miał tu jakoś w jakiś sposób go wytłumaczyć. Miał dobre i złe strony, tak jak my wszyscy mamy.
Han havde gode og dårlige sider, men ligesom vi alle sammen har.
Wiem, że ciężko pracował na przykład, kiedy potrzebuje, dlatego że miał dużą rodzinę i
Han har arbejdet rigtig hårdt, og så ved jeg, at han var nødt til at arbejde hårdt.
kiedy potrzebuje być zachęcony na przykład do fizycznej pracy, to patrzy na jego zaangażowanie.
Så når jeg skal blive opmuntret til at lave noget fysisk, så kigger jeg altid på min far, for det er ham, der ligesom var god til at arbejde.
A wierzę, że się mierzył w swoim życiu tak samo z traumą.
Og jeg ved, at min far havde også en traume i sit liv, han kæmpede med.
Kiedy był nastolatkiem, wtedy wybuchła wojna, bo on był 27 rocznik.
Han er fra 1927, så han var midt i en krig, så han har haft nogle traumer for krig.
Ratując życie, wskoczył do wody, do rzeki
Han ville bevare sit liv, så han kastede sig i vandet og begyndte at svømme.
i z relacji jego czy mamy, to wiem, że kula albo kule latały wokół niego.
Og jeg ved, at der er nogle kugler, der blev skudt over hovedet på ham, så han levede også i angst.
To jest tak tytułem usprawiedliwienia go.
Og det er ligesom, han har sådan, det var undskyldninger for, at han var, som han var over for mig også.
Chcę powiedzieć, że Bóg mnie w wielu sytuacjach ratował w moim życiu
Gud, han har reddet mig i mit liv rigtig mange gange.
i Oddaję Bogu chwałę, że mogę tutaj być, że mogę to powiedzieć.
Og jeg giver virkelig Gud ære.
Chwała Panu Jezusowi.
Også at jeg kan være her, og jeg giver Jesus ære, for jeg overhovedet kan stå og sige noget til dig.
Jezus był ograniczony, Jezus był przybity do krzyża.
Jesus han var begrænset, fordi han var sømt til korset.
Wisiał tam dla mnie i dla was, nagi,
Han hang nøgen på korset for dig og for mig.
po to, byśmy zobaczyli naszą wolność w Nim.
Så vi kan se vores frihed i ham.
Po to, żebyśmy chodzili w wolności.
Så vi kan vandre i frihed.
Chwała Bogu. Chwała niech będzie Bogu.
Lad os give Gud alt ære.
Pan Jezus tego dokonał.
Fordi Jesus har gjort det hele.
Dzisiaj mogę być między wami.
Og i dag kan jeg være blandt jer og uden være genert.
Amen.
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 Amen.